Szanowni Państwo, następny prelegent, ekspert kredytowy z 10-letnim stażem, pomaga i doradza lekarzom w podejmowaniu trudnych, ale trafnych decyzji finansowych. Zaufało mu dziesiątki lekarzy, co potwierdza jego profesjonalizm. Przed Państwem Piotr Wójcik. Witamy serdecznie.
Dzień dobry, szanowni państwo. Porozmawiamy sobie na temat tego, o czym po prostu, co obserwuję na co dzień, tak, współpracując z państwem, o błędach, które często zdarza się państwu popełniać, podejmując decyzje związane z finansowaniem działalności. Większość klientów, <clears throat> którzy do nas trafiają, tu jest takie koło właśnie, że tak powiem, życzeń i jak to w ogóle wygląda, tak? Większość klientów, którzy do nas trafiają, chcieliby kredyt uzyskać bądź finansowanie tanio, szybko, no i po prostu z minimum formalności, tak? No tutaj dla mnie jest to opcja z doświadczenia mojego niemożliwa. Jeżeli ktoś Państwu tak mówi, że jest to możliwe, jest to ciężko bardzo do zrobienia. Są po prostu pewne zależności, tak? No, możemy zrobić szybko i tanio, natomiast jest to też ciężko do zrobienia, tak? Możemy zrobić szybko i bez formalności, natomiast wtedy już koszt takiego kredytu jest po prostu większy niż może zakładaliśmy, natomiast to jest zawsze potrzeba, która to determinuje. Proszę Państwa, miałem mówić o pięciu błędach, tak, które tutaj Państwo często popełniacie. W dzisiejszych czasach wszyscy żyjemy pod ogromną presją czasu, tak? To samo dotyczy, a myślę, że nawet zwłaszcza dotyczy to Państwa. Z tego względu, no bo wiadomo, no, z obserwacji, prawda, ze współpracy z Państwem wiem, jak wygląda Państwa dzień, tak? To jest najpierw praca w szpitalu, później dyżur, przychodnia, jedna, druga, trzecia, prywatna praktyka. No i tak jakby doba to za mało, tak, dla Państwa i widzę tutaj uśmiechu niektórych, czyli znaczy, że rzeczywiście tak to wygląda. Ciężko w takiej sytuacji podjąć dobre decyzje dotyczące firmy. Tak samo również ciężko podjąć decyzje dotyczące finansowania, tak? Jest to brak czasu, pośpiech, umowy często podpisywane gdzieś na kolanie, bez możliwości zapoznania się z nimi. Tu jest również też kamyczek wrzucony, prawda, do ogródka też ludzi, którzy ogólnie sprzedają pewne rzeczy, czy to właśnie doradców kredytowych, czy obsługujących, nie wiem, telefonie, że tak naprawdę często wykorzystują też Państwa zabieganie, po prostu używają jeszcze, wzmacniają tą presję czasu, podkreślając, że już kończy się decyzja na przykład. No tutaj apel taki do Państwa, żeby po prostu temu nie ulegać, tak? Decyzja zawsze ma jakąś ograniczoną czasy, <laughs> ramowe czasy, tak? To nie jest tak, nie ulegajmy po prostu presji doradców, że to już musi być zrobione teraz, już musimy podpisywać, poprośmy zawsze o umowę, Po prostu, żeby nie było potem, bo potem naprawdę zdarza się, że jest płacz, zgrzytanie zębów, albo tak naprawdę szybko załatwiliśmy, trzeba było to zrobić i potem no, rodzą się z tego po prostu niepotrzebne, że tak powiem, problemy, które mamy później w życiu. Drugim takim błędem jest też niewłaściwy dobór finansowania. Ja taki nawet przykład sprzed kilku dni podam. Zgłosił się do mnie lekarz, który potrzebował 200 tysięcy na zakup sprzętu. Poszedł do swojego banku, do swojego doradcy. Doradca doradził mu kredyt obrotowy w rachunku. <laughs> Nie wiem, co kierowało tym doradcą, no na pewno nie była to dobra forma finansowania tego typu przedsięwzięcia. No i z tego powodu też wynika problem, tak, że po prostu zawsze decydując się w tym momencie, jeżeli już mówimy o tym zakupie sprzętu, na zakup właśnie jakiegoś sprzętu, musimy sobie przekalkulować, ile musimy, że tak powiem, ilu pacjentów musimy przyjąć, żeby taki sprzęt nam się zwrócił. No i co najważniejsze, żebyśmy zaczęli po prostu zarabiać, tak, na tym sprzęcie, no bo nie kupujemy go po to, żeby stał, tylko po to, żeby przynosił nam zyski. I bardzo tutaj też apeluję po prostu zawsze o chłodną kalkulację, tak? Przed podjęciem jakiejkolwiek decyzji finansowej przeanalizujmy sobie wszystko na spokojnie, na chłodno, tak jak mówię, nie ulegajmy presji czasu. Wracając jeszcze do, wspomniałem tutaj o kredytach obrotowych, bo bardzo często spotykam się z problemem po prostu zbyt dużej posiadanej ilości właśnie rachunków w kartach kredytowych, w limitach obrotowych. To jest fajne, wygodne, korzysta się z tego dobrze, przydatne, jest to taka poduszka bezpieczeństwa, tak ludzie to traktują. Natomiast proszę uważać, że każdy taki limit obciąża naszą zdolność kredytową. Banki zazwyczaj około 5% przyznanej kwoty biorą do naszej zdolności. I też wiadomo, jak się korzysta z takich kart kredytowych, limitów. No jest to miłe i przyjemne, natomiast później po prostu gorzej jest po prostu z czasem, jak mamy to wszystko potem spłacać i regulować. Po prostu w pewnym momencie te odsetki, które są, wydają nam się za duże, tak? Kolejna taka sprawa to finansowanie. Ogólnie czasami różnie jest z wiernością wobec męża, wobec żony, tak? Natomiast zauważyłem, że klienci są bardzo wierni swoim bankom. Posiadają w nich konto od x lat, wzięli w nich hipotekę, leasing, bo taka była potrzeba, kredyt gotówkowy na niespodziewane wydatki. I potem po krótkiej analizie okazuje się, że tak naprawdę tylko konto jest na poziomie, powiedzmy, rynkowym, natomiast reszta rzeczy jest po prostu droga, bądź nawet bardzo droga.
Wiadomo, no to też działa to na tym, że macie Państwo te konta, z których korzystacie od x lat, macie swojego doradcę. Natomiast no, czasami warto zastanowić się nad tym, że nie ma banków uniwersalnych, tak, które będą dobre we wszystkim. Tylko po prostu no, są banki, jedne specjalizują się w hipotekach, drugie są lepsze, jeżeli chodzi o kredyty, a trzecie, jeżeli chodzi o leasingi. Tak? No nie ma takiego uniwersum, które po prostu będzie bank scalający wszystko i gdzie każdy produkt będzie po prostu dobry. Kolejnym takim połączonym w sumie nawet właśnie z tą wiernością w bankach jest też, często zauważyłem, ogólnie czy lubicie Państwo rozmawiać o kredytach ze znajomymi? No, ja wiem z doświadczenia, że to jest taki troszeczkę temat tabu, a jeżeli już rozmawiamy, no to wtedy zaczyna się licytacja, tak? Na oprocentowanie, na kto ma taniej i ogólnie wszyscy mają najtaniej w tych rozmowach, no ale no, to tak jak mówię, na co należy też właśnie uważać przy tym, że często źle podchodzimy do rozumienia kosztów kredytu, tak? Skupiamy się tylko na oprocentowaniu, kredyt mam nisko oprocentowany, jestem zadowolony. Natomiast, proszę Państwa, no, są przypadki, to bardzo częste, że kredyt, który jest oprocentowany na 10%, jest dużo tańszy od tego oprocentowanego na 5%, tak? Bo samo oprocentowanie nie definiuje nam kosztów kredytu, który po prostu ponosimy. Dlatego po prostu trzeba uważać zawsze do tego, co jest dookoła, tak? Nie fiksujmy się tylko na oprocentowaniu, na prowizji, po prostu tylko sprawdźmy tak naprawdę, ile wszystko nas kosztuje i tutaj taki wzór najlepszy, który pozwala zdefiniować nasze finansowanie, to jest ilość rat razy kwotę tej raty, tak? I wtedy po prostu wiemy, ile oddajemy więcej i wtedy po prostu możemy rozmawiać, czy jest to w porządku, czy jest to tanie, czy drogie. Broń Boże, tak jak mówię, właśnie sugerować się oprocentowaniem, bądź po prostu jakimiś tam mniejszymi znacznikami po prostu kredytowymi. Często też w rozmowach, jeżeli już słuchamy się niepotrzebnie osób trzecich, tak, które nam doradzają, są to osoby z rodziny, ze znajomych. I pamiętajmy, że kredyt bierzemy my, kredyt my będziemy spłacać i to powinna być nasza decyzja stuprocentowo podjęta i musimy być też do niej zawsze przekonani po prostu co do słuszności wzięcia tego kredytu. Kolejnym takim punktem, który nazwałem strzelanie na ślepo. To jest taka też sytuacja, z którą często mam do czynienia. Myślę, że może Państwo też być może już mieli, może dopiero to przed Państwem. Trafia się super okazja, tak? Mamy możliwość zakupu nieruchomości pod nasz wymarzony gabinet, tak? Nie chcemy już pracować tak, jak pracowaliśmy. Mamy możliwość zakupu super gabinetów, super lokalizacji. No i co wtedy robimy? No wszystko, tylko że wiadomo, jak to jest w życiu, no nic nie jest, że tak powiem, piękne, tak? Jest super lokalizacja, jest super cena, natomiast, no cóż, sprzedającemu zależy na czasie, tak? My musimy to sfinalizować bardzo szybko.
No i co zaczynamy robić? No idziemy do tego już wspomnianego swojego banku, no bo myślimy tak, no wiedzą tam o nas wszystko, mamy tam wszystkie przelewy, nie przelewy, płacimy ZUS, Urząd Skarbowy. Idziemy do tego banku. Tam procedura jest taka, jaka jest. Jesteśmy proszeni o bardzo dużą ilość dokumentów. Finalnie okazuje się, że możemy dostać kwotę odpowiadającej 40% tego, co nam jest potrzebne, tak? No i to jest, zaczyna się robić takie błędne koło z tego względu, iż po prostu zaczynamy, bierzemy sprawę, że tak powiem, w swoje ręce i zaczynamy chodzić po bankach, tak? I to jest jedna, druga, trzecia wizyta, czwarta, piąta i po prostu dalej nie mamy jakoś, że tak powiem, rozwiązania dla naszego problemu, a inwestycja ucieka nam po prostu sprzed nosa. Następnie znajdujemy w końcu już ten bank, tak, który może nas sfinalizować wstępnie tą transakcję, którą chcemy zrobić. Wszystko jest ok, warunki nam pasują. Natomiast co dzieje się później? Okazuje się, że poprzez ilość zapytań, które zrobiliśmy, no, spadł nam na tyle scoring, że bank nie chce nam odmówić, znaczy nie chce po prostu sfinalizować tej transakcji i po prostu przez tą ilość zapytań, które zrobiliśmy, niestety tej transakcji nie możemy zrobić. No i teraz, czy można było, szanowni państwo, zrobić to lepiej? Mi się wydaje, że tak, doświadczenie tak mi podpowiada. Mianowicie zawsze najlepiej udać się do specjalisty, tak, który zna się na tym, który pomoże państwu przejść przez trudne arkana, że tak powiem, takiej inwestycji. I to jest tak, bo i to jest najlepiej pójść jeszcze oczywiście do specjalisty, który się też zajmuje tym, na czym państwu zależy, bo to jest tak, no ja państwu oczywiście mogę pomóc, bo jestem w tej branży, znam się na tym. Myślę, że nie byłbym w stanie pomóc rolnikowi, tak, rozwiązać takiego problemu, no ponieważ no, nie jestem na bieżąco w jego branży, nie wiem, co tam się dzieje i to, co można, że tak powiem, zrobić. Wspomniałem Państwu o BIK-u, tak, czyli o Biurze Informacji Kredytowej i to jest też coś, nad czym chciałbym się skupić, bo to jest też często sprawa, przez którą nie dochodzi do transakcji. Mianowicie zdarza się, że klienci moi mają no, takie podejście po prostu do terminowości spłat, tak? To jest na zasadzie takiej, że po prostu nie pilnują, że tak powiem, tego, żeby to było płacone tak, jak powinno być. Czasami głupie 5 zł, tak, na karcie kredytowej, o której czasami może nawet nie wiemy, że ją mamy, bo dostaliśmy ją na stacji benzynowej, 3 lata nie korzystaliśmy. Natomiast mamy 5 zł, które jest przeterminowane powyżej 30 dni. I to już jest też sprawa, przez którą nie możemy po prostu wziąć kredytu. Dlatego tutaj polecałbym Państwu założenie sobie na portalu bik.pl swojego profilu, gdzie będziecie mieli Państwo dostęp do swoich wszystkich danych kredytowych. Nic, że tak powiem, nam nie ucieknie.
To jest jedna rzecz. A drugą, bardzo istotną, chyba nawet istotniejszą rzeczą jest nasze bezpieczeństwo, tak? Ponieważ wtedy będziemy widzieli też każde zapytanie. Zdarzają się sytuacje, nie wiem, czy Państwo słyszeli o tym wśród znajomych, być może, jeżeli nie, to dobrze. Po prostu tego czasami nasze dane mogą trafić w niepowołane ręce i ktoś może wyłudzić po prostu na nasze dane kredyt. Mając konto w BIK-u, od razu jesteśmy o każdym zapytaniu poinformowani, przez co po prostu no, minimalizujemy możliwość, że tak powiem, takiego niechcianego kredytu praktycznie do zera, żeby taki kredyt po prostu był, tak? Kolejnym takim aspektem jest, który obserwuję po prostu wśród swoich klientów. Klienci mają takie podejście, że im krótszy okres kredytowania, tym mniejszy koszt, tak? No, tutaj wiadomo, no, matematyka jest nieubłagalna, rzeczywiście tak jest, tylko potem ogólnie kredyty bardzo często bierzemy w momentach dobrego prosperity, tak? Jak wszystko jest ok, sytuacja jest dobra, decydujemy się wtedy na zobowiązanie, nie będziemy go brali na 10 lat, tylko weźmy na 5, bo mniej oddamy. No niby myślenie takie dobre, tak? Tylko różne są sytuacje, wiecie Państwo dobrze, zmieniają się przepisy, zmienia się prawo, nagle możemy po prostu mieć mniej tych środków ogólnie, które możemy przeznaczyć na ratę i zaczyna się niepotrzebna nerwówka, która potem często jest spowodowana tym, że robimy jakieś konsolidacje, które tak naprawdę z konsolidacjami mają niewiele wspólnego i przez to po prostu możemy też wpaść w jakieś kłopoty niepotrzebne, działania też na szybko, bo po prostu nam zaczyna brakować. Także tutaj starałbym się też przekonać Państwa, żeby zawsze rozważyć kredyt na dłuższy okres. To też wynika z tego, że zawsze kredyt możemy nadpłacić, możemy spłacić wcześniej, natomiast zawsze więcej sobie lepiej zostawić sobie po prostu tego luzu, że tak powiem, dla siebie, żeby no nie denerwować się, bo no nie uważam, że tutaj kwestia finansów powinna być czymś, co powinno nam przysparzać problemów i powodów, z jakich powinniśmy się martwić. Kwestią też jest, że tak powiem, często też klienci, staram się rozmawiać ze swoimi klientami na temat taki, mając jakąś dużą inwestycję, którą mamy do przeprowadzenia, spróbujmy pomyśleć o kredycie zabezpieczonym, tak? No, po pierwsze cena tego kredytu będzie nieporównywalnie lepsza w stosunku do kredytu niezabezpieczonego, bo no to wiadomo, to jest już wtedy na warunkach kredytu hipotecznego. I to też determinuje to, że mamy na dłuższy okres możemy rozłożyć sobie tego typu finansowanie, przez co jest dla nas mniej bolesne, mniej odczuwalne. Kredyty niezabezpieczone to jest 10-12 lat, zabezpieczone to jest od 30 do 35 lat nawet, także tutaj kwestia po prostu przemyślenia zawsze tego, że no uważam zawsze, że lepiej płacić sobie tą ratę mniejszą, żeby ona nie była obciążająca, żeby nas nie kuła i żeby nam nie przeszkadzała. Tutaj taka właśnie jeszcze dygresja a propos kredytów zabezpieczonych, tak, czyli twój dom widziany oczami twoimi, kupującego banku oraz urzędu skarbowego, tak.
Dziękuję Państwu za uwagę. Gdyby mieli Państwo jakieś pytania, zapraszam do kontaktu, jak również teraz do rozmowy w czasie przerwy. Dziękuję.
Wykonujesz zawód lekarza? Potrzebujesz środków finansowych na bieżącą działalność? Chcesz sfinansować zakup sprzętu medycznego? A może posiadasz już kilka kredytów i chcesz zamienić je na jeden, korzystniejszy kredyt z niższą ratą? Doskonale trafiłeś. Specjalizujemy się w finansowaniu zawodów medycznych. Rozumiemy Twoje potrzeby. Pomogliśmy już wielu lekarzom. Jeśli zamierzasz zainwestować w nowy sprzęt, doradzimy, jakiego rodzaju finansowanie będzie najkorzystniejsze dla Ciebie. Jeśli potrzebujesz środków finansowych na bieżącą działalność, chętnie pomożemy i udzielimy Ci finansowania do 1 miliona złotych. Jeśli marzy Ci się własny gabinet, udzielimy Ci finansowania na jego zakup. Nawet jeśli do tej pory miałeś problem z uzyskaniem finansowania. Dowiedz się więcej na stronie medikfinance.pl lub skontaktuj się z nami pod numerem 535 830 800. Medikfinance to zdrowe podejście do finansów.